Podcast zrealizowany przez Instytut Badań Edukacyjnych w partnerstwie z Funduszem Narodów Zjednoczonych na Rzecz Dzieci, UNICEF i Ministerstwem Edukacji Narodowej w ramach projektu Szkoła Dostępna dla Wszystkich.
Witam na kolejnym naszym spotkaniu. Jego tematem będzie ocena funkcjonalna w praktyce szkoły i poradni. Spotykamy się w tym samym gronie, czyli pani dyrektor Zofia Rostek, pani Iwona Serwa-Żydak i pani Marta Domecka oraz prowadząca Marzenna Czarnocka. Zapraszam Was do przyjrzenia się trochę procesowi, który już dziś funkcjonuje w wielu szkołach, ale który jakby w nowej nomenklaturze ma nosić nazwę oceny funkcjonalnej i pokazywać procesowość działań szkoły w odniesieniu do planowania i wsparcia i realizacji wsparcia dla dzieci, uczniów i rodziców, ale także nauczycieli. Ocena funkcjonalna rozumiana też jako proces nie tylko koncentrowania się na rozpoznaniu trudności dziecka, ale też na zobaczeniu kontekstu środowiskowego i wpływu tych czynników, które mogą na funkcjonowanie dziecka czy ucznia wpływać hamująco bądź stymulująco. Tak, bardzo dobry, inspirujący nauczyciel może wyzwalać u dziecka pewne zdolności. Ograniczenia czy trudna sytuacja rodziny bytowa może powodować, że dziecko może mieć trudności w uczeniu się, które nie są widoczne z perspektywy szkoły, ale jednak będą się przekładały na jego osiągnięcia. Więc proces, który dostrzega wszystkie uwarunkowania wpływające na funkcjonowanie ucznia, ale też otwierający teraz perspektywę zarówno na środowisko klasy, na przykład rówieśników, którzy mają wpływ na funkcjonowanie dziecka, nauczyciela stosowanych przez niego metod, ale też metod wychowawczych czy braku spójności między postawami dorosłych osób w środowisku wychowania i uczenia się. Całe spektrum zjawisk, które mogą determinować funkcjonowanie dziecka w konkretnej sytuacji życiowej. I chciałabym was zapytać, jak z tej perspektywy, z perspektywy waszych doświadczeń do tej pory związanych z prowadzeniem działań diagnostycznych, jakie korzyści może wprowadzić to nowe podejście i popatrzenie z poziomu szerokiej perspektywy w jakiej, i uwarunkowań, w jakich funkcjonuje uczeń, jakie korzyści dla uczniów może przynieść takie szerokie podejście, ale też myśląc o tym, jak możemy angażować bardziej rodziców albo jakie korzyści dla rodzica może mieć taki proces oceny, no i co też może być korzyścią dla nauczyciela. Marta, jeśli mogę cię poprosić.
Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, jeśli myślę o ocenie funkcjonalnej, to przede wszystkim to, że jest sprawiedliwa. To znaczy ona faktycznie ocenia mocne strony, trudności danego dziecka Abstrahując od tego, co mamy we wskazaniu medycznym, tylko sprawdza, jak dane dziecko funkcjonuje, z czym ma problem i gdzie możemy i w których obszarach mu pomóc. No niestety tak się aktualnie dzieje, że z perspektywy poradni mówię, trafia do nas bardzo wiele dzieci z diagnozami medycznymi, które dobrze funkcjonują, ale samo, sama diagnoza medyczna jest już podstawą do starania się o pomoc. I jest mnóstwo dzieci, które nie mają takiej diagnozy, a wymagają bardzo dużego wsparcia i mają trudność, żeby to otrzymać. I to jest moim zdaniem szansa właśnie dla tych dzieci. Szansa na to, żeby ta pomoc była celowa i docierała faktycznie tam, gdzie jest potrzebna. Przede wszystkim ocena funkcjonalna jest to ocena tego, jak dziecko funkcjonuje, na czym możemy bazować, w, na jakich mocnych stronach bazować, aby mu pomóc. Angażuje również w ten proces rodziców, czyli środowisko domowe jest też kluczowe, tak? Czy ono jest wspierające, czy ono y, może na, pomóc nauczycielowi, czy rodzice mogą być zaangażowani w ten proces terapeutyczny. Jeżeli nie, no to mamy barierę, tak, na którą też musimy zwrócić uwagę, że może ona być dużą przeszkodą w nabywaniu umiejętności z punktu widzenia edukacyjnego. Więc ja jestem bardzo ciekawa i bardzo czekam na przepisy prawa, które umożliwią nam w końcu pracę z oceną funkcjonalną i, i takim trochę innym myśleniem na temat diagnozy przede wszystkim. Nie skupianiem się na deficytach, a na mocnych stronach.
Iwonka, trochę tak z perspektywy specjalisty, gdybyś miała powiedzieć, co takiego dla ucznia w modelu biopsychospołecznym i w ocenie funkcjonalnej mogłoby być, czy jakby zwiększać te szanse, wyrównywać szanse edukacyjne, biorąc pod uwagę, że ten model medyczny, dotychczasowa praktyka w dużej mierze koncentruje się na tym, żeby rozpoznać potrzeby, zasadniczo stanowi dosyć duże ryzyko koncentracji na trudnościach i próbie ich zniwelowania, czy próbie stymulowania mocnych stron. Poszerzając kontekst rozpoznania o na przykład postawy rówieśników, czy one są akceptujące, czy wykluczające, o postawę nauczyciela, czy stosowane przez niego metody, tak? Bo jeśli tą metodą się dziecko nie nauczyło, nauczyciel sztywno dalej prowadzi lekcję według tego schematu, no to pytanie, jeśli zauważymy również ten komponent, jakim może być stosowana metoda, czy na przykład właśnie postawy, postawy wychowawcze rodziców nadmiernie pobłażliwe, czy nadmiernie rygorystyczne, to jak to pokazuje pracę specjalistów i jak poszerza kontekst w ogóle myślenia o roli specjalistów w szkole?
Zacznę może od tego, że w naszej placówce mamy ponad czterdzieści orzeczeń. Żadne orzeczenie, które do nas wpłynęło, nie było dla nas zaskoczeniem. To było rzeczywiście diagnoza, którą wcześniej my obserwowaliśmy jako specjaliści, nauczyciele, wychowawcy. Prowadziliśmy własne diagnozy, obserwacje dziecka, pogłębioną o diagnozę w poradni i rzeczywiście nic nie było dla nas zaskoczeniem. Obserwujemy, że uczniowie w ósmej, siódmej klasie funkcjonują o wiele lepiej, ale jest to efekt pracy, która była włożona z naszej strony, efekt rodziców zdecydowanie. I generalnie na spotkaniu W O P F u czy I P E T u we wrześniu bądź w lutym zastanawiamy się wspólnie z rodzicem, czy jest potrzeba występowania o orzeczenie na kolejny etap. Więc wydaje mi się, że szkoła podstawowa jest tym miejscem, gdzie rzeczywiście tych orzeczeń, możemy tak kolokwialnie powiedzieć, jest wysyp, ale dlatego, że i zdecydowanie wydaje mi się, że większa liczba orzeczeń jest właśnie w tych pierwszych etapach edukacji. W liceach, w szkołach średnich jest ich zdecydowanie mniej albo inaczej funkcjonują uczniowie, dlatego że jest to efekt pracy specjalistów w szkołach, w poradniach, efekt zaangażowania rodziców, ale też sam uczeń potem już bardziej świadomy swoich dysfunkcji, trudności, nad nimi stara się panować czy, czy kompensować. Nasza praca polega głównie, ja mówię o specjalistach, na diagnozowaniu, na prowadzeniu terapii, ale terapia jest też formą diagnozy. My prowadząc terapię z dziećmi, obserwujemy efekty naszych działań, ale też przede wszystkim patrzymy, czy coś nastąpiło, jakiś regres czy progres, w czym możemy jeszcze pomóc. Na pewno taka diagnoza lekarska no dla nas też jest informacją, że jednak trafiliśmy dobrze, że jednak rzeczywiście mamy dobre spostrzeżenia, ale też są rzeczywiście sytuacje takie, gdzie obserwujemy, że dziecko funkcjonuje na terenie szkoły na przykład dobrze, ale okazuje się, że w domu rzeczywiście jest wspomagane farmakoterapią, że jest ta diagnoza jednak słuszna i być może my nie widzimy całokształtu funkcjonowania dziecka, bo on w szkole funkcjonuje już pod wpływem leków i jest wyciszone na przykład, tak? Ale w domach rzeczywiście rodzice funkcjonują trudniej, więc akurat uważam, że tutaj ta strona medyczna jest niezmiernie ważna. Może już, tak jak mówimy, widzimy gdzieś tam efekt końcowy, ale w momencie, kiedy na przykład w tym roku też organizowałyśmy zespół do ucznia z wcześniej stwierdzonym A D H D w klasach jeden trzy, to dziecko było diagnozowane przez naszych specjalistów, przez naszych nauczycieli, udzielałyśmy pomoc. W końcu zachęciliśmy rodzica, żeby dokonał diagnozy pogłębionej w poradni. Rzeczywiście stwierdzone było A D H D, co nie było dla nas dziwne. Ja tylko powiem, że wszystkie opinie, które do nas docierają, to są opinie dotyczące dzieci, których my znamy, których mamy pod opieką. Żadna opinia, która wpływa, nie jest dla nas zaskoczeniem. Nie mamy właściwie takiej sytuacji, że o, nagle się okazuje, dziecko powinno uczęszczać na zajęcia korekcyjno-kompensacyjne w klasie szóstej. Nie, to jest dziecko nam znane i zazwyczaj uczęszcza już od pierwszej klasy i w momencie, kiedy widzimy, że już te nasze działania są rzeczywiście, no nie przyniosą, nie przynoszą efektów takich, jakich byśmy sobie życzyli, wtedy prosimy rodziców o pogłębioną diagnozę. Często się ona kończy na opinii, a często na orzeczeniu.
Ale te nasze działania, nasza diagnoza na szczęście odnosi takie sukcesy, że rzeczywiście prowadzi do, do tego, że możemy temu dziecku dodatkowo zaoferować pomoc, na przykład w postaci nauczyciela wspomagającego, co czasem jest niezbędne. Tak? Widzimy, że rzeczywiście ta pomoc jest konieczna i od razu to dziecko nam rozkwita w momencie, kiedy ma dodatkową uwagę, kiedy wchodzą zajęcia rewalidacyjne na przykład. Więc z naszego punktu widzenia, akurat tak jak już wcześniej podkreślaliśmy, nasza placówka być może jest rzeczywiście wyjątkowa pod tym względem, ale tak jak współpraca z poradnią układa nam się wzorowo i rzeczywiście moglibyśmy być przykładem i dobrą praktyką dla innych szkół, tak samo ta diagnoza. W mojej ocenie ona jest wystarczająca. My rzeczywiście diagnozując potrzeby mocne strony uczniów, jesteśmy w stanie zauważyć te trudności bądź ucznia zdolnego i dalej we współpracy z poradnią, co sobie bardzo cenimy, zresztą każde spotkanie z przedstawicielem, wymiana informacji dla mnie jest nieoceniona, tak? Spojrzenie okiem specjalisty z innego miejsca, który też jest w stanie zobaczyć, jak dziecko funkcjonuje w poradni. Nawet na tym spotkaniu półtora godzinnym, jednego dnia, w kolejnym tygodniu, jest dla mnie też zaskoczeniem czasem i też jest dla mnie przyczynkiem do tego, żeby się zastanowić, a może zmienimy coś u nas, skoro tam dziecko funkcjonowało zupełnie inaczej niż u nas na zajęciach i nawet rozmawiałam z panią dyrektor, z panią wicedyrektor, a może zorganizujmy mu terapię indywidualną, może tego to dziecko potrzebuje rzeczywiście, a może wręcz odwrotnie, może zapiszmy go na zajęcia grupowe. Więc ta współpraca jest nieoceniona, ta wymiana informacji, spostrzeżeń i to, że inny specjalista z właśnie nie ze szkoły diagnozuje to dziecko, dla mnie jest to bardzo ważne. I to ta wspólna często dyskusja, jak możemy pomóc, jakie metody według specjalisty innego powinniśmy zastosować, jest bardzo mile widziana i nie wyobrażam sobie pracy bez tego drugiego oka.
To jest y, dzięki za ten głos, bo tak sobie myślę, że ta perspektywa to światło z zewnątrz, pokazujące szerszy kontekst niż tylko to, co widzi nauczyciel z, ze swojej klasy, tak? Pokazujący jakby tą inną perspektywę, też daje szansę na poszukanie różnego rodzaju rozwiązań. Nie wiem, Zosiu, pamiętasz, mieliśmy taki kiedyś problem wychowawczy w jednej z klas, gdzie wchodził specjalista z poradni na obserwację po to, żeby zobaczyć między innymi, tak, jakieś uwarunkowania, interakcje, relacje, w jakie wchodzą dzieci ze sobą, gdzie powstają, gdzie są te źródła napięcia e, i konfliktów między, między uczniami. No i znowu ta szersza perspektywa, okej, to jeszcze wchodzą nam rodzice tych uczniów. E, jak to wygląda właśnie z twojej perspektywy, gdybyś...
Znaczy pewnie też popadamy w jakiś schematyzm, że daną klasę czy danego ucznia tak postrzegamy, tak oceniamy. I jeżeli ktoś z zewnątrz spojrzy, to być może no, otworzy nam właśnie no, takie inne spojrzenie na daną sytuację, nawet wychowawczą. Ale ja chciałabym powiedzieć, że Mówimy o ocenie funkcjonalnej, ja powiem tak, na razie zbyt mało o tym wiem. Ja troszeczkę poczytałam, trochę zapoznałam się z proponowanymi narzędziami, wiem, że one mają być zmieniane. Jeżeli mamy ją rozumieć jako diagnozę potrzeb uczniów, uwzględniającą ich sytuację emocjonalną, społeczną, edukacyjną, identyfikację mocnych stron, słabych stron jego trudności, to jest taka kluczowa rola w pracy szkoły. I ja mogę z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że my takiej oceny w tej chwili dokonujemy. Może nie korzystamy z takich narzędzi, jak będą proponowane odgórnie, natomiast nie wyobrażam sobie pracy, żeby nie zrobić takiej diagnozy, czy to w oddziałach przedszkolnych, czy w klasie pierwszej na wejściu, nie zobaczyć, z czym my się spotykamy, z jakimi zdolnościami uczniów mamy do czynienia, jakie mają kłopoty, jak mają rozwiniętą motorykę małą i gdzie mamy tutaj skupić swoje działania, bo nie wyobrażam sobie, żeby nie rozmawiać też z ich rodzicami. Jeżeli już dokonamy takiej diagnozy, to po to mamy zebrania z rodzicami i są to zebrania na pewno prowadzone z całym zespołem rodziców i przedstawiające sytuację w danej klasie, oczywiście bez nazwisk, bez omawiania indywidualnych sytuacji, ale później bardzo często nauczyciele indywidualnie już rozmawiają, jeżeli widzą czy zdolności, czy potrzebę wsparcia danego dziecka już na starcie samym, no to rozmawiamy indywidualnie z tymi rodzicami i dla nas, jeżeli ta ocena funkcjonalna to jest właśnie taka diagnoza w porozumieniu z rodzicami, ze specjalistami, to ona u nas jest prowadzona. Być może ona się nazywa inaczej, <laughs> nie jest nazywana oceną funkcjonalną. Korzystamy na pewno z, ze swoich narzędzi opracowanych przez lata, ale niekoniecznie to są tylko narzędzia, ale to jest również obserwacja pracy ucznia podczas lekcji, jego relacji z rówieśnikami, jego otwartości na siebie, na innych. Zresztą ja prowadząc nawet takie spotkania rekrutacyjne w lutym dla rodziców ewentualnych kandydatów do, do zerówki czy do klasy pierwszej, mówię o tej dojrzałości szkolnej, czyli mówię, że ona musi być w różnych aspektach, a więc i tym poznawczym, i tym fizycznym, i tym emocjonalnym, i społecznym. I tak naprawdę zawsze podkreślam, że dla mnie ten aspekt emocjonalny i społeczny jest ważniejszy niż ten poznawczy. Bo jeżeli nie nauczyło się do tej pory, my mamy szansę pomóc mu, żeby pokonało te swoje trudności i żeby poznawało nowe rzeczy. Ale ten aspekt emocjonalny, czy potrafi informować o swoich niedogodnościach, o tym, co mu nie pasuje, dopytać o coś. Jeżeli ma taką śmiałość, to mamy szansę pomóc mu w tym jego rozwoju na miarę jego możliwości takich psychofizycznych. Staramy się też znać sytuacje rodzinne naszych uczniów. Mamy też, pewnie jak każda szkoła, Wiele dzieci z rodzin, gdzie są rozwody, gdzie są jakieś konflikty. I my to wszystko wiemy, a więc my mamy tę diagnozę. Jeśli to się będzie nazywać ocena funkcjonalna, to, to, to będzie inne nazewnictwo. Natomiast my o tych uczniach wiemy wszystko. Ja staram się naprawdę znać wszystkich swoich wychowanków. Staram się wiedzieć, w której są klasie. Ja nie mówię tylko o dzieciach orzeczeniowych czy z opiniami, ale mówię o wszystkich swoich uczniach. A więc tutaj jest to taka kompleksowa ocena możliwości ucznia, potrzeb, trudności ucznia, ale też po to, żeby wspierać go w jego rozwoju na tyle, na ile on może. I tak naprawdę dla mnie kluczowe w tym wszystkim to jest skupienie się na jego pozytywach i takie pozytywne wzmacnianie. Oczywiście my dostrzegamy te trudności, ale my nie skupiamy się na nich. Ja zresztą, Iwonka tu będzie świadkiem na zebraniu Rady Pedagogicznej, zawsze mówię, złap ucznia na tym, co umie, a nie na tym, czego nie umie, bo, bo to niesie za sobą sukces i to dodaje skrzydeł. Myślę, że nie tylko uczniowi, ale również nauczycielowi, że, że ten uczeń coś przyswoił, coś wie. Również często mówię, że jeżeli stawiasz trzecią ocenę niedostateczną, to znaczy, że ty nie dajesz szansy temu uczniowi, bo jeżeli postawiłeś pierwszą, to ty już wiesz, że on czegoś nie umie, co powinien umieć. Więc zrób wszystko, żeby na miarę jego możliwości przyswoił to, bo trzecia czy piąta ocena niedostateczna niczego nie wnosi do sytuacji. My już go zdiagnozowaliśmy i wiemy, że należy mu pomóc.
Dzięki, tak właśnie słucham i tak sobie pomyślałam, że tak, z jednej strony ta indywidualizacja pracy z uczniem jako szansa na wyrównanie rzeczywiście szans edukacyjnych każdego, każdego ucznia. Zaraz ci, Zosiu, oddam głos, ale chciałam jeszcze, jakbyś mogła też ewentualnie się podzielić swoimi spostrzeżeniami z tej perspektywy, kiedy wiemy wszystko o dziecku, kiedy poznajemy rodzinę i kiedy angażujemy rodzica do kontaktu z nauczycielem, to mamy wymierną korzyść w postaci otwartej komunikacji, rozmowy rzeczywiście o problemach i o ich rozwiązywaniu, taką płaszczyznę właściwie do porozumienia, do porozumienia między wszystkimi interesariuszami, tak, tego procesu.
Ja nie wyobrażam sobie inaczej, nie wyobrażam sobie szkoły bez aktywnego udziału rodziców, uczniów w życiu swojego dziecka, ale również całej społeczności szkolnej. Ja nie wiem, no pewnie mówię, no każdy dyrektor mówiąc o swojej szkole mówiłby to samo. Ja patrząc na zaangażowanie naszych rodziców, zaangażowanie naszej Rady Rodziców, funkcjonowanie szkoły, na ich pomysły, na ich, ich inicjatywy, takie właśnie, które niosą coś ich dzieciom, a naszym uczniom we współdziałaniu ze szkołą, naprawdę to jest rzecz dla mnie nieoceniona i powiem szczerze, że, że przynosi mi to ogromną satysfakcję, że stworzyliśmy taką z rodzicami płaszczyznę porozumienia. Mamy całą masę trudnych spraw, całą masę, bo to jest duża szkoła, mieszcząca się w trzech miejscach, a więc organizacyjnie dla wszystkich jest to trudne. Dla rodziców, bo muszą rozwieźć do różnych lokalizacji naszej szkoły swoje dzieci, jeśli mają w różnym wieku. Dla nauczycieli, że muszą zdążyć y, przemieścić się między tymi lokalizacjami. Dla dyrektora również, żeby organizacyjnie to wszystko spiąć. Ale to, że nie chcą zmienić tej szkoły, że pozostają mimo tych trudności logistycznych, organizacyjnych, to właśnie to jest atmosfera panująca w szkole, takiego wzajemnego szacunku, zaufania, ale również szanowania odmiennych czasami zdań, ale zawsze podejmowania inicjatyw, które dążą do, do rozwoju tych uczniów, do tego, żeby czuły się akceptowane. Ale chciałabym jeszcze też powiedzieć, że jest to dla nas ważne, żeby nie zgubić każdego ucznia. I powiem szczerze, jako nauczyciel wspomagający trzy godziny zajęć w jednej z klas u jednego z matematyków i ja to powiedziałam głośno na ostatnim zebraniu rady i teraz mogę to z czystym sumieniem powiedzieć, że chylę czoła przed nauczycielem, który tak prowadzi swoje zajęcie, że daje szansę każdemu uczniowi i to jest ta zróżnicowana praca i podejście do ucznia takie, jakiego on wymaga w danym momencie, a więc gdzieś podjęcie zagadnienia i wytłumaczenie zagadnienia na początku lekcji, a później praca każdego ucznia albo w grupach w dowolnym tempie i nauczyciel daje radę w całej klasie podejść do każdego i pomóc mu w danym momencie.
Dzięki za ten głos, bo to pokazuje, że ta indywidualizacja na starcie pozwala rzeczywiście na budowanie indywidualizacji w procesie, w procesie w ogóle kształcenia. Jeszcze jedną, jedno słowo pewnie, Marta, ja bym trochę te, też bym pomyślała o tym, jak z perspektywy wyzwań, czy jakby zadań poradni w kontekście oceny funkcjonalnej, jak widzisz korzyści albo przynajmniej możliwości wsparcia szkoły, czy poszerzenia też, też możliwości współpracy, tak?
Jedno słowo.
Bo mamy tu szereg takich doświadczeń, że dobra praktyka jest możliwa, ale też uporządkowanie tego procesu, ustrukturyzowanie i wystandaryzowanie go w każdej szkole byłoby szansą dla wszystkich uczniów, myśląc o dostępnej w ogóle edukacji.
No niestety muszę to powiedzieć, że, że wybrałaś do rozmowy dyrektor szkoły, która po prostu realizuje ocenę funkcjonalną w sposób, bym powiedziała, idealny, no ale nie jest tak wszędzie. Niestety z doświadczeń moich wynika, że nie wszystkie szkoły, dla nie wszystkich szkół jest to idea jasna i, i raczej się skupiają na deficytach wśród y, swoich uczniów. Dlatego wydaje mi się, że wprowadzenie oceny funkcjonalnej i taka, takie ujednolicenie tego daje szansę właśnie na, na to, żeby te dobre praktyki były w każdej szkole. Faktycznie jest tak, że jest to coś nowego. Z perspektywy nauczycieli pewnie myślą o tym jako o wielkim obciążeniu i dodatkowej pracy. Natomiast znam arkusze, znam całą ideę tej oceny i uważam, że to jest uproszczenie pracy, a większe skupienie tak naprawdę na pomocy. I w perspektywie czasu, myślę tutaj nie tylko o szkole podstawowej, ale tak naprawdę ta ocena wejdzie już na etapie żłobku, tak? Więc wtedy już wychwycimy dzieci, osoby, które wymagają pomocy i być może w szkole nie będziecie mieli dziesięć procent czy dwadzieścia procent orzeczeń, tylko ich w ogóle nie będzie, bo te dzieci zostaną zaopiekowane już na jakimś wcześniejszym etapie. I to jest, uważam, kluczowe, jeżeli chodzi o, o taką, no, o coś, o co walczymy, tak? Żeby jednak ta pomoc była jak najszybciej, jak najwcześniej i to jest szansa moim zdaniem, jeżeli chodzi o wprowadzenie oceny funkcjonalnej.
Ja tak sobie wyobrażam, że nie wyobrażam właściwie sobie funkcjonowania żadnej placówki edukacyjnej, oświatowej bez takiej wielopłaszczyznowej współpracy, czyli między innymi poradni. Nie wyobrażam sobie braku obecności rodziców w życiu szkoły, dlatego że to budowanie tej wspólnej przestrzeni takiej edukacyjnej, dostrzeganie i potrzeb, i możliwości uczniów, docenianie ich, no daje taką perspektywę właściwego funkcjonowania, więc tutaj dla mnie mówię, czy to narzędzie będzie się nazywało tak, czy to, to inaczej. Nie wyobrażam sobie, że któraś szkoła nie robi diagnoz, nie, nie opisuje swoich uczniów, chociażby w ocenach opisowych w klasach jeden trzy, co potrafią, co należy wzmocnić, co należy rozwijać. Nie określa ich sposobu czytania, rozumienia czytanego tekstu, umiejętności ortograficznych, podstawowych umiejętności matematycznych, a więc tak to widzę.
Słuchajcie, z przykrością muszę kończyć nasze spotkanie. Zosia prawie cały arkusz obserwacji ucznia wymieniła. Myślę sobie tak, że to jest jeszcze jedna rzecz, yy, która z oceny funkcjonalnej może wypływać jako korzyść. Wyjście z gabinetu i spotkanie się we wspólnej przestrzeni zarówno specjalistów z poradni, jak i specjalistów ze szkoły i przyjrzenie się wspólnym, wspólnym problemom, poszukiwanie wspólnych sposobów rozwiązań. Dziękuję wam bardzo, z nadzieją być może na kolejne spotkania.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.